Jo, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kebus i w dzisiejszym odcineczku w co zainwestować pięćdziesiąt złotych. E, jakiś widz napisał w komentarzu, także sobie lecimy. E, no i co? Przechodzimy od razu do... E, oczywiście jesteśmy na ryneczku Steam, e, dlatego sobie do niego przechodzimy. Counter-Strike. E, i co? Lecimy. E, to już jest taka kwota, że, mm, że mamy trochę większy, trochę większe pole manewru. E, no bo jak wiecie, z tą dyszką pierwszą było średnio. Widziałem, że jeszcze ktoś napisał, że do pięciuset, e, więc to też sobie zrobimy. E, może z Johnem zobaczymy, e, jakoś to tam ogarniemy. E, no bo przy takiej kwocie na pewno jest jeszcze większe pole manewru. No ale dzisiaj e, pięćdziesiąt. I teraz tak, mm, zacznijmy od tego, że dla widzów, którzy są powiedzmy nowi, e, najlepiej inwestować w niżu, e, który będzie, konkretnej daty oczywiście nie powiem, e, bo nie da się jej przewidzieć, ale będzie to około czerwiec, maj, e, wszystko zależy od tego, kiedy, kiedy jakby wyjdzie May, znaczy Major wyjdzie siedemnastego chyba maja, e, ale kiedy te kapsuły wejdą na promocję i w ogóle, więc oscylowałbym w około czerwcu. No do tego czasu, jak wiadomo, jest dosyć, do tego czasu, no do tego momentu jest dosyć dużo czasu, dlatego robimy taki film. No i co? E, tutaj już mamy naprawdę większe pole manewru, więc pierwszym, e, jak wcześniej mówiłem, żeby właśnie w te furie, powiedzmy sobie paperowe, to teraz poleciłbym jednak jakieś holo. E, już trochę mamy, więc nawet możemy kupić najdroższe holo. E, tego na razie nie polecam, bo ono będzie spadać, ale możemy już tutaj polecić sobie furię holo i jeżeli chcemy mm, inwestować długoterminowo, no to furia holo jest tutaj naprawdę dobrym, dobrym odpowiednikiem. Możemy sobie kupić takie pięć i tam jeszcze tam parę groszy zostanie. No a z tego co widzimy, na razie kapsułki ze Sztokholmu nie mają prawa się wywalić, nawet spoglądając na wykres, który wskazuje, że tylko będą szły w górę. A jak wiadomo, im jakby dalej z czasem, tym one będą drożeć. Zresztą sobie zobaczmy na wykres tej kapsuły. Ona również tutaj już troszkę spadła, bo wczoraj miała pik, ale mimo wszystko stale rośnie. Co do, co do reszty rzeczy, możemy w sumie zrobić to, co zrobiliśmy przy dyszce, tylko na większą skalę. To również jest jakiś, jakiś, jakiś sposób. Naklejka M cztery A cztery też polecam. Jako próba, można to tak nazwać. Jak wiemy, randomowe inwestycje są najlepsze. Wszelakiego rodzaju skrzynki również.
Poleciłbym skrzynię klacz, gdyby nie to, że nadchodzi niż. No ale że nadchodzi niż, to, to nasze pole jest troszeczkę ograniczone i mało się dzieje obecnie na Steamie, więc powtórzę się jeszcze raz, ale naprawdę poczekałbym z tym wszystkim do, do, do tego niżu. No a na ten moment no to, to, to co powiedziałem i również jeszcze skiny z operacji, e, powiedzmy U S P S, em, nie pamiętam jak on się nazywał, jakiś tam D D Pad. E, no i sprawdźmy sobie na przykład, niech będzie lekkie, lekkie zużycie. E, i spójrzmy sobie, mimo że on był tańszy, e, to nadal jest szansa na to, że będzie rósł i w sumie jeszcze rośnie, e, więc tutaj będzie na tym taki, no jakbyśmy go trzymali bardzo długo, no to pewnie duży, ale do tego niżu myślę, że jesteście w stanie coś zarobić, ale tak jak powiedziałem, te wcześniejsze są, zdecydowanie bardziej bym wam to polecał, mimo że to co pokazałem to jest taki trochę pewniak, to mimo wszystko te jednak wcześniejsze rzeczy idzie na, myślę, że idzie na nich po prostu zarobić więcej. Tak sobie jeszcze scrolluję, no na wahaniach to nie ma co tutaj kombinować przy pięciu dych dalej, bo jesteśmy w stanie coś tam zarobić, no powiedzmy z pięć złotych, no ale to dalej jest nic, zwłaszcza że to zajmuje trochę czasu. A jak myślicie, że to jest takie o, no to zapytajcie Johna, on wam na wszystko na pewno odpowie. A w skiny żadne raczej się nie opłaca, chyba że właśnie te z operacji. Możecie eksperymentowo kupić zestaw pamiątkowy, chociaż ja nie czaję fenomenu tego, bo nawet jeżeli to będzie rosło, to to nie ma prawa rosnąć. No to po prostu nie ma sensu. Ewentualnie jeśli po prostu będzie stawało się starsze, no to będzie rosnąć, ale to jest raczej oczywiste. No i w sumie to chyba, chyba na tyle, co tu miałem wam do przekazania. Więc dawajcie kwoty w komentarzach i widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć.